Każdy z nich wie, o co chodzi. Aresztowali ludzi już dziesiątki razy. Dla nich to rutyna. Ale dziś w nocy muszą być szczególnie czujni. Chodzi o pojmanie mordercy działającego w mafii. W tym samym czasie w Bresci, oddalonej o 1000 kilometrów, policja zastawiła pułapkę na kuzyna mordercy. W ten sposób nie będą mogli się nawzajem ostrzec. Czas operacji w obu miejscach jest zgrany co do minuty. Akcja przebiega bezszelestnie. Policja chce zaskoczyć przestępcę we śnie. Za morderstwo odsiedział w więzieniu 20 lat. Rok temu wyszedł na wolność. Wkrótce potem razem z kuzynem popełnił kolejne zabójstwo na zlecenie. To oznacza dla niego kolejnych 20 lat za kratami. Gioia Tauro to mały kalabryjski port rybacki. Swoją sławę zawdzięcza właśnie mafii N'Drangetha, która dba o to, by miejscowość miała miejsce na pierwszych stronach gazet.
La 'Ndrangheta era stata percepita solo esclusivamente come il fenomeno che era visibile sul territorio nei suoi crimini più direttamente efferati, omicidi, traffico di armi, traffico di droga, senza consentire l'individuazione di quello che invece purtroppo è emerso soprattutto con le ultime investigazioni in direzione della capacità di penetrazione all'interno dell'economia legale.
N'Drangetha przez długi czas była traktowana tylko jako lokalne zjawisko, choć miała na swym koncie bestialskie mordy, handel bronią i narkotykami. Nie zauważono, że stała się potężną organizacją przestępczą, która zaczyna wkradać się w sferę legalnej gospodarki. To jest dzisiaj największym zagrożeniem. Mafia liczy około 60 tysięcy członków. Pod jej egidą działa 400 zorganizowanych grup przestępczych w 30 krajach. Jej roczne obroty szacuje się na 53 miliardy euro. To najpotężniejsza organizacja przestępcza w Europie. Potrzeba około godziny, by z wybrzeża dostać się do Aspromonte, surowego masywu górskiego, góry jak okiem sięgnąć i tylko kilka małych wiosek ukrytych w dolinach. Tu bije serce Ndranghety. Tu, kiedy zaczyna się robić gorąco, przed organami ścigania ukrywają się szefowie mafii. Karabinieri z Plati pokazują taką kryjówkę. Piwnica jednego z domów w środku wsi jest jakby w surowym stanie. Ale w jednej ze ścian znajduje się ukryty właz. Kawałek ściany przesuwa się po szynach, odsłaniając wejście do bunkra. Tu ukrywał się niegdyś groźny mafiozo Saverio Trimboli, zanim wpadł w ręce policji. Na policyjnym wideo widać, jak perfekcyjnie zamaskowana była kryjówka. Aresztowanie Trimboliego było dużym sukcesem, ale nikt nie wie, jak dużo jest takich bunkrów. Wiadomo za to, że co roku we wrześniu w sanktuarium maryjnym nieopodal San Luca mafiozi wybierają swoje szefostwo, składają sprawozdania i rozdzielają nowe zadania.